A gdzie jest? O, makijaż.
Co?
Dawaj mąkę.
Ale po co?
Nie, nie trzeba?
Nie no, bo twarz będziesz miała zastawioną, nie? Bo myślałem, ale ta mąka nic nie daje, a ty masz tu przezroczyste ten rękawy i to i tak, no. O, wiesz, obsypią się całe, bo co same dłonie posmarujemy, no nie wiem.
No.
Bez sensu. No i dobra, butów nie ma. Tak masz z kosą stać. No i teraz spróbuj iść, jak ja podjadę. O, coś takiego, no. Coś takiego. A ja będę krzyczał: czego chcesz? Zostaw mnie! Zostaw mnie, uciekaj stąd! <laughs> Nie, no teraz to sobie żartuję, bo wiesz.
Ja trochę bardziej emocjonalnie z twojej strony. No.
No, ale będę krzyczał coś tam. Jak zwykle na spontanie wszystko nagrywamy. Mniej więcej tylko wiemy, co zrobić, jaką scenę. I co? I będę uciekał. Przewrócę się, jak to ja fajtłapa czasami.
I to jest ten dźwięk.
Ty, może wiesz co, może położę tu jakiś korzeń, nie? <laughs> Żeby bardziej realistycznie, żeby realistycznie wyglądało.
No właśnie, wiarygodnie. No to dobra, bierz to.
Nie, dobra, wiesz, że ja się na prostej drodze przewracam nawet.
<laughs>
Także spoko. To mam opanowane. No, czyli co? I będę uciekał, ty będziesz szła, ja wtedy się niby przewrócę i ty możesz wtedy bliżej do mnie dojść, ja coś...
No i kamera wtedy padnie i ja idę do tego.
Tylko nie... Ja z kasku z przewróconej się będę, wiesz, tak?
No i do szerszenia najlepiej dojdę. I tak.
I że niby...
I się wtedy wyłączy.
Nie, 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 idź po prostu w moją stronę.
No.
Ja nie wiem, czy właśnie, czy po prostu już zakończyć, wyłączyć, że a, dorwała mnie, wiesz, żeby widzowie myśleli. Czy mam krzyczeć coś jeszcze? Nie, zostaw mnie i na przykład wtedy, nie?
Najwyżej przetniesz albo coś, jak nie będzie fajnie.
Może będę krzyczał, że wiesz, coś na czworaka będę próbował iść, a zostaw mnie i tam, a później już cięcie zrobimy. No, bo plan był jeszcze taki, żeby kosę pokropić krwią, ale to już by wtedy YouTube nam ten film na pewno usunął, że przemoc. Nie wiem, czy za tą kosę, ale nie, to może mieć, nic się nie dzieje, nie pokazujemy żadnej przemocy, tylko ten. Zobaczymy, może będzie śmiesznie. Dobra, to ja zawracam, a ty tu stój i tak jak mówiliśmy. No. <laughs> No powiem ci, że groźnie wyglądasz. Zaraz jestem.
No.
Widzisz coś?
Czerwony.
No i dobra, czekaj rękawiczkę. Dobra, dogrywamy ostatnią scenę.
Zostaw mnie! No Magda, no kurwa, no. Po co się śmiałaś, no? Widzisz, jak zajebałem łokciem, fajne, realistyczne była wywrotka.
No dobra, jeszcze raz.
Kurwa, no. Mruga, nagrywa się? Zostaw mnie! Zostaw mnie, czego chcesz? No i zajebiście.